Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Kamil, mówi się, że najgorsze miejsce w sporcie to miejsce czwarte. Ty zająłeś piąte. To jak to jest? To jest lepsze miejsce niż czwarte, czy gorsze według ciebie?
No jeżeli biorąc pod uwagę same wyniki, no to oczywiście, że piąte jest gorsze od czwartego. No i tyle.
Jak oceniasz organizacyjnie tą imprezę w Harrachowie?
Organizacyjnie uważam, że wszystko było bardzo dobrze. Skocznia była super przygotowana. My mieliśmy transport, nie wiem, zakwaterowanie, wszystko tutaj było jak najbardziej na najwyższym poziomie. No i szkoda tylko, że organizatorzy nie mają wpływu na pogodę, no ale na to nie ma nikt wpływu.
Jakie nastawienie przed tymi finałowymi konkursami w Planicy?
Pozytywne. Pozytywne nastawienie drogą do sukcesu.
Czy cieszysz się, że będziesz mógł na tej nowej skoczni w Planicy poskakać? Czy gdyby to zależało od ciebie, wolałbyś sobie polatać jeszcze na mamucie?
Oczywiście, że wolałbym, żeby skoki były na mamucie, bo no, Planica jest wyjątkowa pod tym względem i zawsze, zawsze tam lubię jeździć, właśnie polatać. No ale w tym roku akurat to się nie uda i też cieszę się, że będę mógł poznać nowy obiekt.
Gdybyś miał procentowo określić swoje szanse na to zwycięstwo w klasyfikacji generalnej, to ile dałbyś procent?
Nie oceniam w ogóle. To proszę zadać pytanie komu innemu, nie mnie.
Rozumiem. Powiedz jeszcze te najbliższe dni przed wyjazdem do Planicy, odpoczynek, regeneracja, trening, rozumiem, wszystko jest, te kwestie są zaplanowane, tak?
Jak najbardziej. Oczywiście, że żal i szkoda, że dzisiaj te zawody, zarówno dzisiaj, jak i wczoraj te zawody się nie odbyły, bo po pierwsze żal kibiców, którzy przyszli tak licznie nas wspierać, naszych polskich kibiców oczywiście. No i żal tego, że oni nie mogli jakby zobaczyć ani jednego skoku. My nie mieliśmy okazji powalczyć, nie mieliśmy okazji walczyć o lepsze miejsca wczoraj i dzisiaj też w konkursie drużynowym ani też nie mogliśmy sobie polatać. Szkoda, no ale na to nie mamy wpływu. Nie mamy wpływu na pogodę, nie możemy my nic zaplanować. No i co więcej <laughs> mogę powiedzieć? Najbardziej Planica jest dla mnie wyjątkowa nie tylko pod względem takim sportowym, ale też prywatnym. I zawsze tam cieszę się zawsze na Jakby na wizytę, na moją wizytę w Planicy. Lubię tam skakać, lubię tamtejszą okolicę, tamtejszą atmosferę zawodów. Zawsze jest pozytywnie, zawsze jest właśnie taka już atmosfera luźna, ale przy tym taka właśnie bardzo pozytywna. Nie, w ogóle nie powiedziałem, że ciągle myślę o klasyfikacji generalnej, bo w ogóle o niej nie myślę. Myślę o tym, co mam zrobić, myślę o tym, jak mam skakać i to jest na razie w obrębie moich myśli.
Dzięki.